Gdzie jadłem najsmaczniej w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Po pierwsze, Kwadratowy Pies. Pizza w stylu Detroit zawróciła mi w głowie, puszysta, chrupka, tłusta i lekka jednocześnie. Po drugie, Kubuś Piekarenka, tutejszy omlet z truflą trafia do grona moich ulubionych śniadań w minionym roku. Po trzecie, Pielmieni Bar. Bardzo polecam pielmieni z wołowiną, duże i soczyste. Najlepsza opcja w bliskiej okolicy dworca centralnego. Po czwarte, Cała w Mące. Na Żoliborz mam daleko, a wracałem tu parę razy. Najlepiej wspominam stąd Rogala Marcińskiego. Po piąte jest Butcher. Choć królują tu steki, a burger prezentował się obłędnie, to ja najczęściej wspominam tutejszy tatar i sernik. Pyszności. Po szóste Melio, moja ulubiona pizza neapolitańska w Warszawie, prosto, bez udziwnień i na włoskich produktach. Mają tu też świetne cannoli i tiramisu. Po siódme Kontakt Wino and Bistro, zjawiskowa kuchnia, najlepsze talerzyki w mieście, a do tego doskonałe wino. Po ósme Rozbrat dwadzieścia, gwiazdkowa restauracja, która w stu procentach spełniła moje oczekiwania, to była rewelacyjna kolacja. A wy, gdzie jedliście najsmaczniej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Warszawie?